Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego tak trudno jest usłyszeć głos Boga? Może myślisz, że milczy? Ale co, jeśli problemem jest hałas w twoim życiu? A co, jeśli, nie zdając sobie z tego sprawy, pielęgnujesz nawyki, które całkowicie oddalają cię od Jego obecności? W dzisiejszym filmie ujawnię, jakie to ukryte nawyki, które powstrzymują cię przed słyszeniem Boga i co musisz pilnie zmienić. Zostań ze mną do końca, bo to może raz na zawsze odmienić twoją relację z Nim. Wielu ludzi mówi, że chciałoby usłyszeć Boga, że proszą o odpowiedź, że szukają wskazówek. Ale wydaje się, że Bóg milczy. Prawda jest jednak inna. Bóg wciąż mówi. Problem polega na tym, że często nie jesteśmy w stanie Go usłyszeć. Bóg mówi na wiele sposobów. Mówi przez swoje słowo, czyli Biblię. Mówi przez Ducha Świętego, który nas prowadzi, ostrzega i ukierunkowuje w codziennym życiu. Bóg mówi też w ciszy, w tym momencie, gdy nasze serce jest spokojne i gotowe do słuchania. Ale najczęściej dzieje się tak. Jesteśmy tak otoczeni hałasem, rozproszeniem, pośpiechem i zmartwieniami, że głos Boga ginie w chaosie. Budzimy się już z telefonem w ręku, spędzamy dzień z głową pełną zadań, powiadomień, informacji. A kiedy próbujemy się zatrzymać, jesteśmy już zmęczeni, głowa przepełniona, serce niespokojne i wtedy pojawia się to uczucie duchowej pustki, to poczucie, że Bóg jest daleko, że nie odpowiada. Ale czy naprawdę jest daleko? Czy to my oddaliliśmy się, nie zdając sobie z tego sprawy? Dziś odkryjesz dokładnie, jakie nawyki oddalają cię od Bożej obecności, co blokuje cię przed wyraźnym słyszeniem Jego głosu i co najważniejsze, jak to zmienić już dziś. Pierwszą barierą, która uniemożliwia ci usłyszenie Bożego głosu, są ciągłe rozproszenia. I bądźmy szczerzy, świat, w którym żyjemy, nigdy nie był tak głośny. Budząc się, wielu z nas od razu sięga po telefon. Zanim podziękujemy Bogu za nowy dzień, już przeglądamy media społecznościowe, odpowiadamy na wiadomości, sprawdzamy wiadomości, zanurzeni w treściach, które najczęściej tylko podsycają niepokój, porównania i zmartwienia. W ciągu dnia jesteśmy cały czas otoczeni bodźcami. Telefon wibruje, powiadomienia pojawiają się na ekranie, telewizor gra w tle, ludzie mówią wokół nas, korki uliczne, obowiązki, zadania. Wydaje się, że nasz umysł nigdy nie odpoczywa. A gdy w końcu nadchodzi wieczór, ciało może i się zatrzymuje, ale głowa wciąż pędzi. A w tym chaosie jeszcze zadajemy pytanie: dlaczego nie słyszę Boga? Dlaczego nie czuję Jego obecności? Odpowiedź jest prosta i bolesna zarazem.
Bóg nie rywalizuje z hałasem twojego życia. Biblia pokazuje to wyraźnie w historii Marii i Marty. Jezus przyszedł do ich domu. Marta była tak zajęta obowiązkami, sprzątaniem, przygotowaniami, chcąc, by wszystko było idealne, że nie zauważyła najważniejszej obecności w swoim domu, samego Jezusa. Tymczasem Maria zrobiła coś odwrotnego. Usiadła u stóp Jezusa, przestała wszystko robić i po prostu słuchała, dała pierwszeństwo tej chwili. I zobacz, co powiedział Jezus. Marto, Marto, martwisz się i niepokoisz o wiele rzeczy, a potrzeba tak niewiele. Maria wybrała najlepszą część i nie zostanie jej to odebrane. Ta scena odzwierciedla nasze życie dzisiaj. Ciągle biegniemy, jesteśmy przeciążeni, chcemy wszystko załatwić, być wszędzie obecni, cały czas online, a jednocześnie jesteśmy odłączeni od Boga. A prawda jest taka, że Bóg mówi w ciszy, w zatrzymaniu się, w chwili, gdy decydujemy się uspokoić serce i zrobić miejsce dla Niego. Jeśli nasze życie jest pełne rozproszeń i hałasu, prawie niemożliwe staje się rozpoznanie Bożego głosu w tym wszystkim. Musisz zrozumieć, Bóg nie będzie krzyczał, by zwrócić twoją uwagę. Nie będzie rywalizował z nadmiarem bodźców, które sam wybierasz, by mieć wokół siebie. Jeśli chcesz usłyszeć Boga, pierwszy krok to nauczyć się wyciszać to, co cię otacza, zmniejszyć głośność świata, odłożyć na chwilę telefon, media społecznościowe, telewizor i po prostu zatrzymać się, by słuchać. To nie jest łatwe, wiem. Świat temu nie sprzyja, ale jest to konieczne. Bo Bóg wciąż mówi, ale zauważysz to dopiero wtedy, gdy stworzysz odpowiednie warunki. Drugim nawykiem, który blokuje cię przed usłyszeniem głosu Boga, jest brak przebaczenia. A to bez wątpienia jeden z największych ciężarów, jakie można nosić. Trzymanie urazy, gniewu, goryczy to jak picie trucizny i oczekiwanie, że to druga osoba poczuje się źle. Ale to ty cierpisz najbardziej. To ty ponosisz największą szkodę. To ty jesteś uwięziony. Problem polega na tym, że wiele osób chce zbliżyć się do Boga, chce usłyszeć Jego głos, chce poczuć Jego obecność, ale jednocześnie trzyma w sercu rany, nienawiść, nieprzepracowane wspomnienia. A serce w takim stanie staje się zatwardziałe, zamknięte, obciążone. A kiedy serce tkwi w przeszłości, bardzo trudno zauważyć to, co Bóg robi w teraźniejszości. Jezus nauczał o tym w najpopularniejszej modlitwie świata, w Ojcze Nasz. Powiedział: i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Innymi słowy, przebaczenie, które otrzymujesz od Boga, jest bezpośrednio powiązane z przebaczeniem, które ty decydujesz się okazać innym. I tu mocny przykład z Biblii, historia Józefa. Wyobraź sobie, Jego własni bracia go zdradzili, wrzucili do studni, sprzedali jako niewolnika. Wszystko z zazdrości. Józef miał wszelkie powody, by żywić nienawiść, urazę, żal. Cierpiał, był upokarzany, przez lata doświadczał niesprawiedliwości. Ale wiesz, co zrobił, gdy w końcu miał szansę się zemścić? Wybaczył. Spojrzał na swoich braci i powiedział: to, co wy zamierzaliście uczynić na zło, Bóg obrócił w dobro. Józef zrozumiał, że trzymanie urazy tylko zatrzymałoby go w przeszłości. Wybaczenie było decyzją, która uwolniła jego serce i otworzyła drogę, by Bóg mógł dalej działać. A teraz zatrzymaj się i pomyśl, czy ty jesteś uwięziony w przeszłości przez brak przebaczenia? Czy jest jakaś rana, której jeszcze nie pozwoliłeś Bogu uzdrowić? Bo dopóki serce jest pełne urazy, trudno jest usłyszeć głos Boga. Przebaczenie nie jest łatwe, ale jest konieczne. To klucz, który otwiera drogę do prawdziwej bliskości z Bogiem. A skoro mówimy o bliskości, to prowadzi nas do trzeciego nawyku, który blokuje twoją relację z Bogiem. Letnia wiara. Biblia mówi o tym wyraźnie w Księdze Objawienia. Bóg mówi: znam twoje czyny, wiem, że nie jesteś ani zimny, ani gorący. Obyś był zimny albo gorący. A tak, skoro jesteś letni, ani gorący, ani zimny, zamierzam cię wyrzucić z moich ust. Mocne słowa, prawda? Ale taka jest prawda. Bóg odrzuca powierzchowną wiarę. Tę wiarę na pokaz, tę wiarę, która objawia się tylko w mediach społecznościowych, tę, która od czasu do czasu pojawia się w kościele, ale w rzeczywistości nie ma korzeni, nie ma zaangażowania, nie ma prawdziwego oddania. Letnia wiara to życie na krawędzi. Mówisz, że wierzysz w Boga, ale nie rezygnujesz ze starych nawyków. Mówisz o wierze, ale żyjesz w lęku, wątpliwościach. Chodzisz do kościoła, ale w poniedziałek wracasz do tej samej pustej rutyny, daleko od Bożej obecności. Wiele osób tak żyje. Z zewnątrz wszystko wydaje się w porządku, ale wewnątrz serce jest zimne, oddalone. Problem z letnią wiarą polega na tym, że oszukuje. Sprawia, że myślisz, że wszystko jest dobrze, a tymczasem coraz bardziej oddalasz się od słyszenia głosu Boga. Bóg pragnie prawdziwego zaangażowania, pasji, pełnego oddania. Albo jesteś z Nim całkowicie, albo tracisz czas. Jeśli zauważasz, że twoja wiara ostygła, że twoja relacja z Bogiem to tylko pozory, czas się przebudzić. Bo tylko z prawdziwie połączonym sercem z Bogiem usłyszysz Jego prowadzenie w swoim życiu. Kolejny nawyk, który powstrzymuje cię przed słyszeniem głosu Boga, to życie pod wpływem wątpliwości i strachu.
I tutaj musi to być bardzo jasne. Strach i wątpliwości to broń przeciwnika, która ma uciszyć twoją wiarę. Kiedy zaczynasz się zastanawiać, czy Bóg naprawdę ma wszystko pod kontrolą, czy spełni swoje obietnice, czy słyszy twoje modlitwy, serce zaczyna wypełniać się niepewnością, a to blokuje twoją zdolność dostrzegania Jego obecności. Biblia daje na to doskonały przykład. Piotr chodzący po wodzie. Dopóki skupiał się na Jezusie, dopóki jego oczy były utkwione w Panu, Piotr chodził po wodzie. Pokonywał to, co niemożliwe, łamał prawa natury, zwyciężał strach. Ale w momencie, gdy odwrócił wzrok, gdy zaczął zwracać uwagę na wiatr, fale, niebezpieczeństwo wokół, strach się pojawił, zwątpienie przejęło kontrolę i Piotr zaczął tonąć. Dokładnie tak wygląda nasze życie. Kiedy skupiamy się na problemach, na okolicznościach, na tym, co mówią inni, strach zaczyna dominować, a wiara znika. Ale gdy wybieramy patrzeć na Jezusa, ufać, nawet jeśli nie rozumiemy wszystkiego, pozostajemy silni. Musisz zdecydować się zaufać, nawet nie widząc całej drogi. Wiara nie polega na posiadaniu wszystkich odpowiedzi, ale na wierze, że Bóg czuwa, nawet gdy oczy nie widzą wyjścia. Istnieje jednak coś, co karmi strach i osłabia wiarę – kompromisy z grzechem. To piąty nawyk, który oddala cię od Bożego głosu. I tutaj często problem nie leży w wielkich upadkach, ale w drobnych ustępstwach, w grzechach, które wydają się nieszkodliwe, w wyborach, które próbujemy usprawiedliwiać, mówiąc, to nic takiego. Ale Biblia jest jasna. Nie da się służyć dwóm panom. Albo idziesz z Bogiem, albo jesteś przywiązany do rzeczy tego świata. Nie ma półśrodków. Wielkie niebezpieczeństwo polega na tym, że grzech zaczyna się subtelnie. To drobne decyzje, nawyki, które wydają się zwyczajne, ale stopniowo osłabiają serce i oddalają cię od duchowej wrażliwości. Zaczynasz uważać za normalne to, co kiedyś cię niepokoiło. Przyzwyczajasz się do postaw, myśli, zachowań, które zasmucają Ducha Świętego. A kiedy się orientujesz, Boży głos już nie jest tak wyraźny, Jego obecność już nie jest tak silna. Dlatego trzeba czuwać. Nie można akceptować małych, kompromitujących sfer, myśląc, że nie mają znaczenia. Każde, nawet najmniejsze ustępstwo to krok dalej od Boga. Co najbardziej karmi te kompromisy z grzechem? Negatywne wpływy. To szósty nawyk, który powstrzymuje cię przed usłyszeniem Bożego głosu. Brak filtrowania tego, co konsumujesz, z kim przebywasz, co pozwalasz, aby weszło do twojego serca i umysłu.
Biblia ostrzega, złe towarzystwo psuje dobre obyczaje. I nie chodzi tu tylko o znajomych. Negatywne wpływy docierają przez telewizję, media społecznościowe, muzykę, filmy, rozmowy, środowisko. Każde słowo, każdy treść, którą chłoniesz, karmi coś w tobie. Albo karmi wiarę, albo karmi strach. Albo zbliża cię do Boga, albo cię od Niego oddala. I to nie tylko zewnętrzne głosy. Często najgorsze wpływy są w naszej własnej głowie. To myśli pełne zwątpienia, poczucia niższości, klęski, które karmimy dzień po dniu. Jeśli nie będziesz czuwać, te głosy zaczną kształtować twoje wybory, uczucia, postawy i nieświadomie zaczynasz oddalać się od Bożej obecności, przyzwyczajasz się do strachu, grzechu, duchowej oziębłości. Dlatego musisz być świadomy i celowy w swoich wyborach. Musisz decydować, czym będziesz karmić swoją duszę. Musisz filtrować głosy, których słuchasz, bo Bóg wciąż mówi, ale usłyszysz Jego głos dopiero wtedy, gdy zdecydujesz się uciszyć negatywne wpływy, które cię dezorientują. Skoro już znasz 6 nawyków, które blokują twoją bliskość z Bogiem, czas to zmienić. Bo słyszenie Bożego głosu nie jest przywilejem nielicznych. To coś dostępnego dla każdego, kto decyduje się szukać, kto podejmuje duchową decyzję. Szybko podsumujmy te 6 nawyków, które muszą zniknąć z twojego życia. Po pierwsze, ciągłe rozproszenia. Nadmiar hałasu, powiadomień, mediów społecznościowych i trosk, które zajmują tak dużo miejsca w twoim umyśle, że nie zostaje już przestrzeni dla Boga. Po drugie, brak przebaczenia. Ciężar urazy, żalu, ran, które wciąż nosisz i które zamykają twoje serce na to, co Bóg chce uczynić. Po trzecie, letnia wiara. Powierzchowna, pozorna, bez głębi i prawdziwego oddania, która trzyma cię na krawędzi, z dala od realnej Bożej obecności. Po czwarte, wątpliwości i strach. Te dwie bronie przeciwnika, które cię paraliżują, sprawiają, że zaczynasz kwestionować wszystko, napełniają cię niepewnością i uniemożliwiają pełne zaufanie Bożym obietnicom. Po piąte, kompromisy z grzechem. Drobne ustępstwa, ukryte postawy, wymówki, które z pozoru wydają się nieszkodliwe, ale stopniowo gaszą ogień Ducha Świętego w tobie. I po szóste, Negatywne wpływy. Znajomości, treści, rozmowy, myśli, które oddalają cię od Boga, które karmią wątpliwość, strach i grzech. Jeśli chcesz wyraźnie słyszeć Boży głos, musisz dzisiaj zdecydować się usunąć te nawyki ze swojego życia. Jak to zrobić w praktyce? Oto kilka prostych, ale potężnych wskazówek. Po pierwsze, szukaj ciszy i samotności. Jeśli chcesz usłyszeć Boga, musisz nauczyć się wyciszać świat wokół siebie. Znajdź czas, wyłącz telefon, zamknij drzwi pokoju, zatrzymaj się i bądź w ciszy przed Nim. Bóg mówi w ukryciu, mówi w ciszy, mówi wtedy, gdy decydujesz się zatrzymać wszystko i po prostu słuchać. Po drugie, spędzaj wartościowy czas z Bogiem na modlitwie i w czytaniu słowa. Nie chodzi tylko o rozmowę z Bogiem, gdy czegoś potrzebujesz. Chodzi o budowanie relacji. Czytaj Biblię nie jako rytuał, ale jak ktoś, kto naprawdę słucha, co Bóg do niego mówi. Po trzecie, pielęgnuj aktywną i zależną wiarę. Nie siedź bezczynnie, czekając, aż wszystko samo się zmieni. Stawiaj kroki wiary. Ufaj nawet wtedy, gdy nie rozumiesz wszystkiego. Polegaj na Bogu w każdej decyzji i w każdej dziedzinie swojego życia. Po czwarte, oczyść swoje serce z uraz i ukrytych grzechów. Zrób szczerą autoanalizę. Zobacz, co wciąż jest ukryte, co unikasz oddać Bogu. Przebacz, uwolnij się, wyznaj, okaż skruchę. Im bardziej twoje serce będzie lekkie i czyste, tym wyraźniejszy stanie się Boży głos w twoim życiu. Po piąte, otaczaj się ludźmi i treściami, które wzmacniają twoją wiarę. To jest kluczowe. Przebywaj z tymi, którzy przybliżają cię do Boga. Konsumuj treści, które karmią twoją duszę, które podnoszą cię duchowo, które zbliżają cię do Jego obecności. Jeśli chcesz usłyszeć Boży głos, musisz stworzyć w swoim życiu przestrzeń dla Niego. On nie będzie konkurował z chaosem, hałasem, grzechem i rozproszeniami. Bóg mówi, ale to ty musisz być gotowy, by słuchać. Dlatego rzucam ci teraz wyzwanie. Zdecyduj się dzisiaj wyeliminować przynajmniej jeden z tych nawyków ze swojego życia. Zacznij od tego, co najbardziej cię blokuje, a zobaczysz, jak Boża obecność stanie się bardziej realna, intensywna i żywa każdego dnia. Bóg wciąż mówi. Pytanie brzmi, czy jesteś gotów, by słuchać? A teraz na zakończenie chcę, abyś zachował tę prawdę w sercu. Bóg nigdy nie przestał mówić. Może to ty przestałeś słuchać. Może w natłoku spraw, problemów, lęków, ukrytych grzechów, negatywnych głosów oddaliłeś się tak bardzo, że już nie rozpoznajesz, kiedy Bóg cię woła, kiedy cię prowadzi, kiedy cię ostrzega. Ale pozwól, że ci o czymś przypomnę. Bóg nigdy z ciebie nie zrezygnował. On wciąż mówi.
Czasem przez słowo z Biblii, które czytasz. Czasem przez przyjaciela, który daje ci dobrą radę. Czasem przez pokój, który wypełnia twoje serce w środku burzy. A czasem przez ten film, który nie pojawił się w twoim życiu przypadkowo. Bóg mówi. I właśnie teraz mówi do ciebie, woła cię z powrotem, zaprasza, byś odrzucił to, co cię od Niego oddziela, byś uwolnił się od nawyków, które blokują twoją bliskość z Ojcem. Ale to zależy tylko od ciebie. Decyzja jest twoja. Albo pozwalasz, by rozproszenia, urazy, strach, grzech i negatywne wpływy zagłuszały Boży głos w twoim życiu, albo decydujesz się dzisiaj zmienić tę rzeczywistość. I nie zatrzymuj tego tylko dla siebie. Na pewno znasz kogoś, kto potrzebuje usłyszeć tę wiadomość, kogoś, kto czuje się zagubiony, kto myśli, że Bóg milczy, a w rzeczywistości musi się tylko nauczyć słuchać na nowo. Udostępnij ten film tej osobie teraz. To może być słowo, które odmieni jej życie. A ja chcę usłyszeć też od ciebie. Napisz w komentarzu poniżej, który z tych nawyków najbardziej musisz dziś porzucić. Bądź szczery, bo to może być pierwszy krok do nowego etapu twojej relacji z Bogiem. Bóg nigdy nie przestał mówić. Czas, byś znów zaczął słuchać. Niech Bóg cię błogosławi i do zobaczenia w następnym filmie.